Antyradio.
Zapraszam, Magdalena Mleczko.
Były swastyki, skandowanie Sieg Heil i podnoszenie rąk w geście hitlerowskiego pozdrowienia, ale nie było przestępstwa. Zabrzańska prokuratura chce umorzyć śledztwo w sprawie imprezy, na której późniejsi członkowie Młodzieży Wszechpolskiej i Ligi Polskich Rodzin wykonują profaszystowskie gesty. Powód? Według śledczych impreza sprzed trzech lat miała charakter prywatny i uczestnicy nie upubliczniali swoich poglądów osobom postronnym.
Ustaliliśmy, że to spotkanie miało miejsce na terenie takim już pozamiejskim, praktycznie na peryferiach miasta. Był to teren zamknięty, nie przylegający do żadnego boiska, miejsca, gdzie spotykają się ludzie i to doprowadziło nas do przekonania, że to znamię tej publiczności nie było zrealizowane.
Wyjaśniała szefowa prokuratury w Zabrzu Alina Skoczyńska. Oburzony decyzją śledczych jest Rafał Pankowski z antyfaszystowskiego stowarzyszenia Nigdy Więcej.
Niestety jest to pewien wzór zachowania prokuratury, czy w ogóle szerzej wymiaru sprawiedliwości w Polsce, który zaobserwować można już od, od, od bardzo wielu lat. To znaczy taka zadziwiająca i szokująca wręcz tolerancja źle pojęta, czyli takie lekceważenie albo wręcz przyzwolenie dla, dla neonazizmu.
Decyzję w sprawie ewentualnego umorzenia śledztwa w tej sprawie podejmie w ciągu kilku najbliższych tygodni prokuratura okręgowa w Gliwicach. To właśnie jej podlegają prokuratorzy z Zabrza.